Siemanko, znajduję się na swojej działeczce. W dniu dzisiejszym będę robił balkon sadowniczy. Tak, takie coś, co się doczepia z tyłu do ciągnika. W pierwszej kolejności muszę dociąć sobie 4 nogi. To jest taki, no bez projektu to nie ma jak pracować. To jest takie tam jakieś tam zapiski, ale ważne jest to, ważny jest ogólnie rysunek techniczny, który przedstawia mniej więcej, jak to będzie wyglądało. W pierwszej kolejności zrobię sobie 4 nogi. Oczywiście takiego profila, jaki chciałem, nie było. Do ucięcia jest, wiadomo, szlifiereczka. Mam tu taki stół roboczy, bardzo stary, który jest u mnie na działce już 2 chyba albo 3 lata. Nie, 2 lata. No ale dobra, spełnia funkcję. Stół za 15 zł, czy tam za 20. A teraz będziemy docinali profile. Profil mamy 80 na 4 mm, na 40 i z tego będą nóżki. Całość ma, to są dwa kawałki po 3 metry. No po 3 metry i pół centymetra. Tu już nawet nie chodzi o jakąkolwiek dokładność, po prostu to się przetnie na pół. Będą z tego dwie równe nogi. A z tego będą 4 nóżki. Bo to jest jeden profil. Po prostu sobie wymierzę środek. Wezmę sobie jakimś rysikiem, zaznaczę jakimś wkrętem i ciachnę na pół oto tą szlifiereczką. No i trzeba sobie wziąć nauszniki, dbać o jakiekolwiek podstawy BHP. Mam wyznaczone środek profila i teraz się biorę za cięcie. Profesjonalnie to może nie jest ucięte, ale zaraz sobie obrócę, utnę z drugiej strony drugi profil. Kilka chwil później, w sumie z 3 minutki, mamy 4 nóżki w miarę jednakowej długości. A nie musi być tak super pięknie, idealnie, ale jako tako jest. Teraz trzeba się w sumie zastanowić, Nad tym wymiarem, bo to nie jest wymiarowane wcale. Długość zrobimy sobie 150 cm, żeby po prostu mieć łatwiej do docinania. A ta szerokość nie może być większa niż 84 czy 5 cm. Mierzyłem przy ciągniku. Specjalnie sobie urządzenie zamocowałem i od środka, od zewnętrznej strony do zewnętrznej jest załóżmy jakieś 84 cm, może trochę mniej. Część profili na podest mam już pocięte. Resztę na razie nie tnę, żeby czasem za dużo nie dociąć albo w złym miejscu. Dlatego teraz się biorę za spawanie tego. Niestety tutaj mam warunki, jak widać, dosłownie są polowe. Stół spawalniczy też jest wybitnie super. No ale dobra, nie płaczemy, z tego nikt nie będzie strzelał, to jest po prostu, ma być dobrze, solidnie zespawane, a nie jakieś tam super piękne. Sprzęt przygotowany. Spawareczka inwentorowa Viper 2205 chyba. Ale to mniejsza z tym. Elektrody 2,5 mm. Tu przy warunkach polowych po prostu lepszej dokładności to nie osiągnę. Ale uważam, że nie jest źle. Teraz tylko to zespawać. Oby równo. Zrobić drugą taką ramkę i do boju. No i do przodu. Przyłbica to taka marketówa. Dobra, może nie marketówa, ale wolę mieć taką niż oślepnąć, kurde, albo później naświetlić sobie oczy. Także to jest na pewno zdecydowanie lepsze rozwiązanie, przynajmniej dla mnie, dla osoby, która mało spawa. No tam mało, no tak nie za dużo. Dobra, tu trzeba ładnie, ładnie zespawać. Pierwszy spaw za nami. Jak na osobę, która w ogóle nie spawa, no to chyba nie jest tak źle. No może trochę na długości pół metra, może tam jest pół milimetra luzu, ale jak wspominałem, to już nie będzie, to nie jest precyzyjna robota, nikt z tego nie będzie strzelał. Moim zdaniem spaw wyszedł całkiem fajnie. Początki. Pierwsza część już jest zaspawana. Jak widać, Te spawy, no jak na moje umiejętności, to uważam, że są wyśmienite. Wiem, że ktoś powie zaraz, że jest zły, że mógłby być lepszy. No ale dobra, ja jestem zadowolony z efektu, jak na razie. Z drugą częścią profila będzie dużo łatwiej, ponieważ pierwszą już mam na wzór, druga ma być identyczna. I się dogram później, jak już będzie dwie części będą w kupie zespawane, to już będzie fajnie wyglądało. Już będzie efekt, bo na razie to jest takie dwuwymiarowe, takie 2D, ale za chwilę będzie w trójwymiarze. Brrr, niemiłosiernie zmarzłem, śnieg z deszczem padał, ale mimo wszystko mnie to nie zatrzyma w pracy. Tak wygląda kolejna część. Mój balkonik sadowniczy powoli nabiera kształtu. Także się mega cieszę. I teraz na tym będzie po prostu podeścik do cięcia sadu. Na razie jest tylko lekko złapany, żeby mi po prostu nigdzie nie odjechał. Ja sobie go pomierzę, czy on nie jest nigdzie przekoszony, czy wszystko jest dobrze. I dopiero go zespałem w całości. Ale kurczę, mnie to sprawia frajdę, jak coś sam stworzę, coś zrobię, nawet jak jest to słabo. No tutaj ten spaw jest taki średni. Tutaj już wyszedł dużo lepiej. Ale tu raz jest tak, raz jest tak. Ja tam jestem mega zadowolony z efektu mojej pracy. No spawarka też nie jest jakiś szał, bo to jest za 1000 zł spawarka, a nie jakaś tam profesjonalna. To jest zwykła jakaś najtańsza chińska spawareczka. Kupiona jeszcze przeze mnie z 10 lat temu. Ogólnie rzecz biorąc, przekątne się zgadzają wszędzie, i u góry, i na dole. Wszędzie jest 171,5, więc nie ma żadnego przekoszenia. Można działać dalej, zespawać to do kupy. I chyba na dziś fajrant będzie, bo jednak kurde zimno. Zimno! No, ale jak widać, nie trzeba mieć specjalistycznych sprzętów, stołów do spawania. Jak ktoś chce, to tak średnio, bo średnio, ale to zespawa. Wiadomo, że tu nie będzie precyzji co do milimetra, ale no w sumie, ale jest, tak. Tak oto wygląda podstawa Zespawałem, udało się. Nic nie odpadło. Spawy coraz ładniej wyglądają. Akurat jak skończę. Oto tak się prezentuje podest pod platformę. Pod w sumie balkonik sadowniczy. Na dzisiaj to już <laughs> chyba koniec, bo jednak niemiłosiernie zmarzłem na tej działce. Wiało, padało. Śnieg z gradem padał, a ja i tak robiłem na dworzu. No już nie będę się tak nobilitował. Chciałem tylko powiedzieć, że pierwsze spawy wyszły tak, a końcowe tak. Także pod koniec, a to jeszcze nie jest oczyszczone ładnie, ale tu wyjdzie dobrze. Chciałem tylko <laughs> powiedzieć, że pod koniec tej pracy nauczę się spawać. W sam raz. Mimo że po tym deptałem, skakałem, turlałem to, żeby z każdej strony obspawać. Zresztą widać, że kupę piachu jest teraz na tych spawach. Przed malowaniem trzeba będzie to wszystko ładnie oczyścić. Uważam mimo wszystko, że fajnie wyszło. Zobaczymy, jak to będzie w kolejnym dniu mojej pracy. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia jutro.